W ramach tego projektu zajmujemy się opracowaniem receptury kosmetyku na bielactwo nabyte, którego głównym zadaniem jest zakamuflowanie plam bielaczych, które u ludzi cierpiących na to schorzenie występują. W typowym samoopalaczu jest zawarty zazwyczaj tylko dihydroksyaceton, który ze skórą zdrowego człowieka reaguje tak, że występuje zmiana właśnie barwy na taką opaloną. A niestety u osób cierpiących na bielactwo nabyte aminokwasy w skórze właśnie się nie wydzielają i dlatego nawet następuje właśnie to odbarwienie skóry. Tak samo jak dihydroksyacetonu trzeba dostarczyć też tych aminokwasów.
Opracowanie dermokosmetyku, który my w tej chwili się zajmujemy na bielactwo, jest skomplikowane na pewno, bo trzeba szereg badań i analitycznych, mikrobiologicznych, do czego potrzebna jest aparatura bardzo różna, no i oczywiście droga. I bez wsparcia finansowego Unii Europejskiej, no niestety nie, nie dalibyśmy sobie rady. Wspomogło nas Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Mieliśmy środki na zakup właśnie bardzo skomplikowanej aparatury, na surowce, na badania, na całokształt, żeby wyszedł nam ten produkt innowacyjny na bielactwo.
Dotychczasowe nasze badania wskazują na to, że ten efekt zabarwienia skóry będzie się utrzymywał od czterech do pięciu dni, co jest jakby długim krokiem naprzód w tego typu preparatach, ponieważ nie będzie trzeba po każdym umyciu, czy tam dłoni, twarzy, czy nawet kąpieli w jeziorze latem, nakładać preparatu na nowo, ta barwa się będzie cały czas utrzymywała.
Wierzymy, że ten produkt jednak bardzo chorym pomoże i to nie leczy, tylko no, niweluje różnicę pigmentacji skóry.
Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu Inteligentny Rozwój.